Eksperyment cichego pokoju. Nadmiar myśli zabija. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w jednym z zamkniętych ośrodków neurologicznych w północnej Norwegii rzekomo przeprowadzono eksperyment, który oficjalnie nigdy nie miał miejsca. Miał on zbadać wpływ absolutnej ciszy i izolacji sensorycznej na psychikę człowieka. Ochotnikami było czterech zdrowych studentów psychologii. Zgodzili się spędzić siedem dni w cichym pokoju, specjalnie skonstruowanej komorze wyciszonej do tego stopnia, że można było usłyszeć bicie własnego serca i przepływ krwi w żyłach. W dniu trzecim jeden ze studentów prosi o wcześniejsze wyjście. Gdy otwierają drzwi, siedzi w kącie i płacze bezgłośnie, gryząc własne palce. Mówi tylko jedno: myśli nie milkną, one krzyczą. W dniu piątym pozostali zaczynają notować dziwne ciągi liczb, imion i godzin. Ich dzienniki wypełnione są słowami pisanymi od tyłu, w obcych językach, których nie znali. Kamery odnotowują momenty, gdy wszyscy budzą się jednocześnie o dokładnie trzy zero trzy w nocy, w całkowitej ciemności i gapią się w ścianę przez trzynaście minut bez mrugnięcia. W dniu siódmym drzwi komory zostają otwarte. Tylko jeden uczestnik wciąż żyje. Jest nagi, z zakrwawionymi dłońmi, a na ścianie napisał: cisza to żywy byt, a my byli jego pokarmem.